A, witajcie, znowu jestem tutaj w polu. Dzisiaj jest środa, jutro u was jest Boże Ciało w Polsce. Macie fajny, długi weekend, możecie sobie zaplanować. Mnie dopiero długi weekend będzie czekał dokładnie za siedemnaście dni, bo wtedy do mnie Justynka przyjeżdża. I wtedy mam zaplanowany piątek wolny, sobota wolna i nawet będzie niedziela wolna. No niestety taka, takie jest życie Andrzeja. Yy, co się zmieniło? Zmieniło się to, że muszę cholernie wcześnie wstawać, żeby się przygotować do roboty. No. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zaczynamy pracę w tej chwili o godzinie piątej rano, ze względu na to, że zrobiła się, yy, zrobiło się ciepło. W tej chwili temperatury są w granicach około dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, no dwadzieścia pięć stopni. Niby tam na, na piątek ma się pojawić temperatura około trzydziestu. Ja tam, no słuchajcie, jestem przyzwyczajony już do tych temperatur. W poprzedniej pracy to tam nie, nie narzekałem. Teraz co ty tak kombinuję znowu? Nie narzekałem nigdy. No ale dobra. Yy, zaczynamy pracę o piątej. Później od tej piątej rano cztery godziny do pierwszej przerwy. Powiem wam, że to jakoś zlatuje, bo jest chłodno i tam zresztą mi to nie przeszkadza. Dobra, już o tym mówiłem. Jest chłodno tam u góry pod tą szybą przy opuszczaniu. Później yy, dwie i pół godziny pracy, następna przerwa o dwunastej. Potem yy, i właśnie teraz zależy od tego, jakie temperatury będą dalej, bo jest tak, na razie jest tak znośnie, półtorej godziny yy, w robocie, znaczy w szklarni, potem znowu przerwa półgodzinna, potem znowu dwie i pół go-, <laughs> półtorej godziny, no i kończymy pracę o godzinie szesnastej. Mi to bardzo odpowiada, bo yy, przy-, przynajmniej mam dłuższy, słuchajcie, dłuższy wieczór dla siebie. No i będę miał dłuższy wieczór potem dla Justynki, kochanie, dla ciebie też, no. A organizm musi mi się trochę dostroić teraz do tego czasu tutaj, yy, który został mi narzucony przez mój, moją firmę, ale ja tam nie narzekam. No i co ja mogę mówić? No i przygrzewa tam u góry, no i nieźle, słuchajcie, w tej chwili nawet nie, nie wiem, czy teraz słychać, wiaterek taki powiewa. Przy tym opuszczaniu tam u góry są szyby uchylone i ten wiaterek jednak tam troszeczkę osusza ciało z tego potu. Mnie, mnie to, to naprawdę nie przeszkadza.
Jakiś terminator chyba jestem, nie boli mnie nic. Chłopaki tam ze mną tacy tych Mołdawianie pracują, przyjechał ten, co go tak plecy bolały. Gdzieś tam opowiadałem o nim. No to nie wiem, tam jakoś nie, nie mogą, nie mogą jakoś tego, tej temperatury zdzierżyć i tam próbują. Yy, wczoraj, wczoraj zeszli o godzinie dwunastej między planty, tam liście pociąć, a tam powiem wam, że o godzinie dwunastej, znaczy no dwunastej, no w pół do pierwszej, tam jest jeszcze gorzej. Nie ma tam żadnego yy, cyrkulacji powietrza, po prostu tam akurat w tej, w tych godzinach, tak od właśnie do mniej więcej do wpół do trzeciej, centralnie słońce świeci w rajki. No i tam się dopiero można zapocić. No ale dobra, no ich wybór. No wczoraj, wczoraj jakoś się włamałem, tam nie wiedziałem, jakie tu są układy, takie znajomości, znajomości, układy i tak dalej, nie, no oni mi powiedzieli, że jak wszyscy, to wszyscy. No i dzisiaj zeszliśmy, zostaw Bela, zeszliśmy na dół o godzinie, e, o godzinie drugiej, pół do trzeciej, a w pół do trzeciej, no. I do, do godziny czwartej, no do czwartej cięliśmy liście na dole. Takie pierdółki tam, tego, tych liści też za dużo. Miałem z kamerką tam wjechać w te liście, ale powiem wam, że trochę ciężko, bo tam jest pełno ludzi przy tym, przy tych liściach, tam chyba z piętnaście osób cięło. Także z tą kamerą tam ciężko było mi na głowie chodzić i yy, gadać do siebie, a, a, a raczej do was. No i tak jakoś to zlatuje, no mówię, siedemnaście dni to pęknie do tej mojej wizyty tutaj, znaczy nie do mojej, do wizyty Justynki. Sucho jest jak cholera. W Polsce chyba też tak jest, nie wiem, tam słyszałem, że jakieś burze mają, burze mają się od południa. A to jest tak sucho, no codziennie muszę wieczorem kwiatki podlewać na działce, z, z konewką latam, ale chyba muszę węża wyciągnąć tam swojego. Co jeszcze miałem mówić? Tak kurde, krótko dzisiaj, bo coś jeszcze miałem mówić? W sumie nie, nie wiem, no, dużo nie, no praca jak praca, no wypłaty przychodzą na czas. Mam ten spokój cały czas święty. Yy, tam widzę, że ten kierownik do mnie tak się odnosi, tam nawet ze mną tam, yy, znaczy nie, nie tyle rozmowy, no bo wie, że tam kumam troszeczkę tego holenderskiego, no to tam się pyta, yy, gdzie, co i jak, nie, gdzie jesteśmy i tak dalej, no to tam odpowiadam, nie, ale tak ogólnie się czuję jakoś taki aspołeczny, no bo mówię cały czas słuchawki w uszach, robię swoje, nie ten, nie yy, ingeruję się tam w grupy, w ogóle, aha, jeszcze miałem coś mówić, właśnie, co miałem mówić, że tam zmieniają ci ludzie, kurczę, <laughs> mówię, tak jak ponad pięćdziesiąt osób teraz jest. I co chwilę widzę nowe twarze, jedne odpadają, drugie przyjeżdżają i też, słuchajcie, to jest tak jak w innych pracach, jak tam byłem, nie, jak ktoś komuś się nie podpatrzył człowiek, no to go po prostu wywalali i brali następnego. To, co i mnie spotkało. No teraz na przykład był taki przypadek, tutaj u nas taki chłopak, no tam ponoć długo już robił.
Wzięli go na opuszczanie. Taki miał, kurde, miał być taki, no widziałem, że dawał radę i tak dalej, no ale nie odpowiadała mu temperatura. Dzisiaj przyszedł do pracy. Miał, mieliśmy w czwórkę tam na wózkach sobie te haczyki przekręcać. No i się skończyło tak, że kierownik się wkurzył i go po prostu zwolnił z roboty. No bo, bo mu szyki popsuł, wszystkie ten planning cały i tak dalej. No na tym to polega. No, dlatego, dlatego ludzi biorą przez agencję, że mogą sobie takie roszady robić. Nadal, nadal yy, <laughs> jestem tam jedynym Polakiem, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. No, no i taką pogodę mamy jeszcze dzisiaj tam z, z, z konewkami polatam. Yy, także odpoczywajcie sobie jutro. To już Boże Ciało, tak? No Boże Ciało. Kwiatki porzucajcie troszeczkę tam na asfalt przed orszakiem. Ja trochę w krzakach jutro też porobię. Muszę się ogolić dzisiaj, bo wyglądam jak dziki dzik. Pela, a jeszcze zobaczcie, jak mam, nie wiem czy widać, czy kamerka obejmie. Musiałem tak stanąć. Ręka jest zjarana, a tu rękawiczki, nie? Nie widać? Chyba widać. Białe rękawiczki, a tak wyglądają moje stopy teraz. Nie wiem, czy tu widać też skarpetki i nogi. No, tam się naprawdę u góry można opalić. Szkoda, a pleców wam nie będę pokazywał, bo yy, mam koszulkę na plecach, mimo tego, że koszulki na plecach nie mam. Jakoś nie mogę się przełamać do tego, żeby tam na golasa robić, znaczy na golasa, w samych spodenkach, albo tak jak mówiłem, wolę, żeby mi ten pot spływał, żeby mi ten pot spływał yy, do koszulki, a nie bezpośrednio w gacie. Dobra. Jeszcze coś miałem mówić? No, na razie wszystko. No ale tam nie ma norm. Jeszcze coś miałem mówić? Norm nie ma na razie. No tam na tych komputerkach wyskakują różne takie rzeczy, ale <clears throat> nikt się do tego nie przyczepia. Po prostu trzeba się zachowywać jak normalny pracownik, pracowniczy w pracy. Na razie, cześć.